Duchowe SOS, czyli słowo od serca, wspólnota to nie robota, wspólnota to wspólna służba. Od momentu, kiedy doświadczyłem działania Jezusa w moim życiu, zawsze była bliska mi wspólnota. I pamiętam pierwszą wspólnotę, w której byłem, to była wspólnota małżeństw. Moje w niej upodobanie, bardzo serdecznie pozdrawiam. I tak właściwie w tej wspólnocie to, czego doświadczyłem, to jest doświadczenie bliskości. Pamiętam, że była to wspólnota prowadzona przez małżeństwa i przeżywałem na Górze Świętej Anny seminarium Odnowy Wiary. Bardzo mocno wszedłem w przeżywanie też tego seminarium, doświadczyłem nawrócenia, doświadczyłem bardzo wielkiej miłości Pana Boga, miłości ojcowskiej. I bardzo związałem się też z ludźmi, którzy prowadzili też te rekolekcje. Załapaliśmy, można powiedzieć, bardzo fajne relacje, więc automatycznie po rekolekcjach wstąpiłem do wspólnoty, gdzie można powiedzieć bardzo, bardzo się rozwinąłem. I te relacje tak właściwie trwają do dnia dzisiejszego, mimo tego, że jest już 15 lat później, dlatego że od razu była zbudowana też bliskość i mimo tego, że jesteśmy w różnych miejscach, to do dzisiaj też te relacje trwają. Kiedy rzeczywiście byłem później w innej wspólnocie, gdzie było zdecydowanie więcej też ludzi młodych, no to też tak właściwie życie tej wspólnoty wyglądało tak, że to nie było tylko spotkanie modlitewne w jeden konkretny dzień tygodnia, ale bardzo często jeździliśmy gdzieś na weekend. Do dzisiaj wspominam niesamowite spotkania u dwóch osób, gdzie przychodziło 20, 30 osób, gdzie wspólnie jedliśmy sałatki, modliliśmy się, rozmawialiśmy. I to był taki czas właśnie budowania relacji. To był czas dzielenia się życiem. To był czas, wiecie, takiej normalności, że oprócz tego, że jesteśmy we wspólnotach, gdzie służymy, gdzie podejmujemy się różnych dzieł ewangelizacyjnych, to w tych wspólnotach bardzo ważny jest też taki czas, żebyśmy ze sobą po prostu przebywali. Tak właściwie teraz niedawno spotkałem się z moimi animatorami młodzieży, gdzie graliśmy chyba w planszówki do 4 nad ranem, gdzie odprawiliśmy wspólnie właśnie mszę świętą, gdzie się pomodliliśmy i to był bardzo błogi czas. To był czas właśnie budowania relacji, dlatego że, wiecie, jeżeli my będziemy tylko służbowi, jeżeli my będziemy tylko tacy do roboty, to tak właściwie pomijamy bardzo ważny aspekt. Pomijamy bardzo ważny aspekt, którym jest relacja. A zobaczcie, że Jezus budował z apostołami relacje. On z nimi przebywał. On ich wezwał właśnie do tego, żeby oni mu towarzyszyli. I towarzyszenie Jezusowi jest pierwsze, a dopiero później jest głoszenie nauki. To jest w Marka 3,14. To jest tak potężnie ważne, kochani, żebyśmy w tych zespołach, w których jesteśmy, budowali relacje.
Moim doświadczeniem jest to, że kiedy gromadzę właśnie też zespół osób, to tak właściwie bardzo mocno zależy mi, żeby stworzyć taką przestrzeń do dzielenia się sercem. Czyli do tego, żeby móc opowiedzieć, co u ciebie, co przeżywasz, jak się masz, jak tam duchowo się w ogóle trzymasz, czy masz dobry okres, czy kiepski. Dlaczego? Dlatego, że w tym momencie mamy większe zrozumienie też tej osoby, dlatego, że jest nam po prostu bliżej później do siebie i dlatego, że chcemy stanowić jedno serce i jednego ducha, tak jak właśnie w Dziejach Apostolskich, i to byłoby niemożliwe, gdybyśmy tylko i wyłącznie skupiali się na służbie. Więc chcę powiedzieć o tym, że to jest moje doświadczenie. Doświadczenie po prostu bycia we wspólnotach, gdzie bardzo potrzebne jest to, żeby budować bliskość. Tą bliskość budujemy przez wspólne doświadczenia, przez czas, który wykracza tylko poza nasze regulaminowe spotkania. I tam doświadczamy tak właściwie takich relacji królestwa. Relacja królestwa to jest relacja oparta na królu, czyli oparta na Jezusie. I do tego jesteśmy bardzo zaproszeni. I myślę, że to jest niesamowicie życiodajne. Życiodajne dla Kościoła, życiodajne dla nas, że z tego bardzo mocno, bardzo dużo po prostu czerpiemy. Więc kochani, pozdrawiam wszystkich, którzy są we wspólnotach i zapraszam właśnie do tego, żebyśmy budowali bliskość, że Jezusowi chodzi o bliskość. On jest Emanuelem, to znaczy Bogiem bliskim. I tak właściwie budując tą bliskość, będziemy razem stanowili jedno serce i będziemy naprawdę bardzo mocno budowali Kościół. Więc bądźmy zjednoczeni, bądźmy w bliskości i na drogę bliskości serca błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie z Bogiem.